The evening was long, my guesses were true. You saw me see you. That's something you said. The timing was right, the pleasure was mine. The time and the place, the look on your face, sincerest of eyes. If you're ready or not, the state of our hearts, there's no time to take. When we started, both broken hearted, not believing it could begin and end in one evening.
Wow. Modelka.
No, na pewno.
We were caught by the light, held on to the day till it became ours. The minutes went by, the cab is outside, there's no time to take. When we parted, moving on.
Ha, ha, ha. Dno zobaczysz. My tutaj wjeżdżamy w jakiś ciemny zaułek. Wujek, gdzie nas wieziesz? A, to nie... Agnieszka, ty panujesz nad tym, gdzie ty płyniesz?
No, staram się.
Starasz się. Ile pod nami jest metrów?
Jedyne 600.
600. To dużo czy mało? Głęboko chyba trochę. Ciocia, boisz się?
Co to dla nas? Bardzo. Boję się.
A tutaj wichura się zrobiła. Tutaj tak, to jak sztorm. Piana, woda, Jezu Maria. 8 węzłów. Ludzie, wy się nie boicie?
Come along, there is a bright there,
O. A Agnieszka sobie w najlepsze steruje.
so come along, it won't be long till we return happy. Shut your eyes, there are no lies in this world we call sleep. Let's deserve this day of hurt. Tomorrow will be free. Let's not fight, I'm tired, can we just sleep tonight? Turn away, it's just there's nothing left here to say. Turn around, I know
No i tak sobie płyniemy. Była piękna pogoda, a teraz pada deszcz. Jesienny pada deszcz.
but we'll be just fine. We'll work it out.
Przez tą ulewę musieliśmy się wspomagać, zacząć wspomagać radarem.
Few bad times dictate. So come along, it won't be long till we return happy. Shut your eyes, there are no lies in this world we
Zwiedzanie fiordów wygląda w ten sposób. O. Nie? Grają, skaczą, bieganie. Bardzo proszę, o. Agnieszka, przybrałaś spodnie?
Tak.
No, to byłaś bardzo dzielna.
Cała mokra byłam. Wszystko od góry do dołu musiałam wszystko zmienić.
<laughs> O, a tu Paula zamiast zwiedzać piękne fiordy, wodospady, skakać po górach jak kozica, to ogląda bajkę.
Żeby jeszcze było coś widać. Myślałam, że je nagle, jak one śpią, odpoczywają.
No, a tutaj proszę. Śpią. Oko tylko wystawiły, żeby zobaczyć jak to, co tu się dzieje. Proszę, a tu jakieś tango przytulango. Też śpią. Kapie im tutaj na głowę, gdzieś z jakiegoś łobuzerstwa. Co to tak kapie?
Let's desert this day of hurt. Tomorrow we'll be free. Let's not fight, I'm tired, can we just sleep tonight? Turn away, it's just there's nothing left here to
Ciągnie.
Oj, dawaj, dawaj.
I'm tired, can we just sleep tonight? Don't turn away. It's just there's nothing left here to say. Turn around, I know we're lost, but soon we'll be found. Oh, let's not fight. I'm tired, can we just sleep tonight? Turn away. It's just there's nothing left here to say. Turn around, I know we're lost, but soon we'll be found. I know we're lost, but soon we'll be
No to no nie wstawaj mi w głowę po tym, jak widzisz, że nagrywam. No możesz stać z boku albo coś.
<laughs>
Za ogon rybę zapała.
Za ogon! O kurde. Jaka ładna.
No, a to twarda wędka jest. Także ryba musi być niezła. Uuu! Jacek Podbierak! Yeah!
Jest. Wiem.
Za mały ten podbierak.
<laughs> A poka odwróć go tak, wiesz, twarzą do
No teraz masz,
Ale z płetwą byłoby go tak fajnie.
nas. O, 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 o.
Z płetwą. Kurde.
Pięknie, pięknie.
Mogę puścić?
Też masz rekina? A nie.
Mogę?
<laughs>
Kurde, połowy na rekiny?
Darowałaś, darowałaś mu życie?
Tak, darowałam.
Dwa sztuki ryby.
Tata, a mi w ogóle wędka nie działa, więc wiesz.
Czemu?
Musisz mi pomóc, coś tam się spagowała.
Ale się nawinął, skubaniec. No ja mówiłem, on się owinął jak...
No kuźwa, znowu rekin.
No, tata złowił rekina!
My to już mamy tych rekinów po dziurki w nosie.
Daj aparat. Ale byśmy mieli więcej tych...
It won't be long till we return happy. Shut your eyes, there are no lies in this world we call sleep. Let's deserve this day of hurt. Tomorrow will be free. Let's not fight, I'm tired, can we just sleep tonight? Turn away, it's just there's nothing left here to say. Turn around, I know we're lost, but soon we'll be found. Well, it's been rough, but we'll be just fine. We'll work it out, yeah, we'll survive.
Pani Klaudio, dokąd nas pani wiedzie?
We mustn't let you
Z tego co widzę, na razie wstały.
W skały.
bad times
Twarda kobieta. Pani Beatko, czy pani się boi?
come along.
No w pani oczach widać takie przerażenie.
It won't be long till we return.
To ile zdrowasiek już dzisiaj pani wypowiedziała?
Shut your eyes, there are no lies in this world we call sleep.
Wymodliła.
Let's deserve day of hurt.
Panie Jacku, pocieszył pan trochę żonę? Starałem się.
Tomorrow will
Nadal się boi.
Let's not fight, I'm tired, can we just sleep tonight? Turn away, it's just there's nothing left here to say. Turn around, I know we're lost, but soon we'll be found.